Siemano mordy na kanale Marcinatora.
Siemka.
Marcinator!
To jest.
Na twoim kanale to będzie.
A co?
No te petardy.
Nie wiem, zabrali mi kanał, tak nie wiem co będzie.
Dobra, zabrałem był kanał. Eee, przedstaw Adam co będzie.
Yy, Middle Dynamity od Super Powera.
Tak?
Klasa trzecia, sześć sztuk w opakowaniu. Półtora grama neku na jedną.
I F trzy.
I dwa tysiące czternasty rok produkcji.
Nie wiadomo, czy są jeszcze gdziekolwiek dostępne, ale no teraz zrobimy test na garku i do, i do zupy wrzucimy, nie?
Dobra, te na razie czy?
No. Yy, no, w sumie jak już mamy takie luzem, to weź jedną pod ten, a jak nie dasz rady, to jedna pod garnek.
Dobra. Pierw normalnie? No.
Weź tam pod te na twardej powierzchni, masz panik?
Tak, mam dwa.
Dobra.
Chyba tu
Będzie kabum. Tak tylko, żeby, żeby do zupy nam nie wpadł. <laughs>
Wędką.
Dobra, może być. Półtora grama nek na sztukę. One wyglądają w sumie jak funkę.
No.
No, ładnie podbiło. Nie najgorzej. Dobra.
Jak na takie małe, ile mają? Dwa gramy, nie?
Półtora.
Półtora. O.
Wrzuć jedną luzem. Albo weź z opakowania, jak możesz.
Albo tu czekaj.
Jak rozszczepisz je. Później po garnek pójdziemy.
O nie, bo ląd wyjdzie. Albo dobra.
Jedną tak luzem wrzuć, albo do tego błotka chodź. No.
Co to?
Rakieta. Uhuhu. Nie. Chyba nie.
Pali.
A dobra, to później zrobimy odcinek z rakiet, bo tam są. Chyba, żeby nie dostać błotem.
No ja nie chcę gruzem, bo ostatni. Nie, nie
Dosyć mocne. Garnek tam leży, dobra. Teraz weź, otwórz opakowanie. Weź te i otwórz opakowanie.
Jeszcze tu mam.
Do wody teraz. Zobaczymy, czy toną we wodzie? Raczej nie.
One nie, unoszą się, bo są papierowe, nie mają... Nie mają tynku, ani gipsu, ani nic.
Gruby ląd mają. Mhm.
O i dupa.
Czekaj, trzeba dłużej przytrzymać. Ja wam pokażę, jak to się robi, bo jestem profesjonalistą.
<laughs> Się ci łapy nie urwało.
Byle, byle nie za długo.
Otwórz nowe opakowanie, chodź tu.
Jak będzie tą dawą, to które trzeba, to easy.
O nie.
No tak ich nie gnieść, bo zaraz nikt nie będzie nic.
Folia jest mocna. Tak jak w tym. W Tofifi. W Tofifi też trudno otworzyć. <laughs> Trzymaj. Podpal.
O, zajebiście, kurwa.
Uuu.
<laughs>
Coś mi się wydaje, że na wodzie nie będzie też.
A czemu tak?
Nie no, wybuchły wcześniej.
One wcześniej wybuchły.
Tylko nie może lądem upaść.
No.
Dawaj, rzucaj. No.
Co?
A właśnie.
Płynie, ty!
Tak to się robi, Marcinator, widzisz?
Parostatek.
Ale głośno one są.
Profesjonalista nam pokazał,
<laughs>
One są zajebiste, są te petardy.
jak petarda potrafi pływać. No, pływać.
Dobra.
Jarika, mam jakieś bączki?
Na czym jeszcze?
Bączki chyba nie. Mamy single jakieś.
Ja bo chodziłeś na tak fajnie.
Coś się pokombinuje, to będzie taki luźny odcinek znowu. Z błotka.
Aha.
Dobra, rzuć jeszcze jedną.
Do wody czy gdzie?
Dobra, a co?
Ja też chcę jedną do wody. Tym razem pokażę wam, że też potrafię.
O,
Tylko nie przypal kogoś.
o udało się, patrz, jak pięknie pływa w kółko.
Mocne są.
No, piszcie w uszach.
No.
Uuu. Dawaj, Adam. A może tam nie dorzucisz do błotka, nie? A bo tu bliżej, o.
Nie, no bo nie, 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 bliżej to tak...
Może mu się uda. Dobra, puszczaj. Uhuhuhuhu. Ale daje po uszach.
No, daję, daję, daję.
Korpus poleciał.
No. Nie, co?
Dobra.
Nie, no petardy zajebiste. Naprawdę.
A jaka cena była?
Parę złotych.
Ile płaciliśmy? pięć pięćdziesiąt za paczkę jakoś było.
Nawet Black, nie, Black Friday najtańszy był.
O, no to...
No.
No to można
Dobra.
Jak gdzieś je znajdziecie, to bierzcie je nawet w ciemno, w ciemno, bo się bardzo
brać, jak chcą, no.
Znaczy zależy na jaką cenę.
opłaca, nie? No, zależy w jakie właśnie cenowo wychodzą.
Ryba.
To możecie się pożegnać.
Sum.
To by było na tyle.
Na razie ho.
Subik, dzwoneczek, nie?
Na razie.
No.
Faustyn, papa. Trzymajcie się ciepło, na razie.
Nie, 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 tego nie rób. Weź tu tam kopnij.
Czemu?
<laughs> Siemanko. Siemanko wszyscy na naszym kanale.
No siema.
Z tej strony Maciek. Nie, i, i Maniak Piro.
Tak.
<laughs>
<laughs> Może być i tak.
Nie, słuchajcie, mamy tutaj dzisiejszy projekt, będzie z, z tych petard y, Middle Dynamit od y, Superpowera. Mamy tu ogólnie karabinek wykonany z dwudziestu dwóch y, paczek pakowane po sześć sztuk. Będzie taki mega wielki karabin. Odpalany na lącie dziesięć centymetrów na sekundę. A ty gotowy, Marcin? Czy jeszcze ustawia? Marcin jeszcze tam ustawia. Na tym. I za chwilę się widzimy i co będziemy robić? Będziemy nawalać.
No.
Idę nagrywać.
Pyroagent, powiedz mi, ile wykorzystałeś paczek?
Dwadzieścia dwa.
I ile sztuk razem jest w karabinku?
Sto trzydzieści dwa.
sto trzydzieści dwa strzały. Na szybkim lącie dziesięć centymetrów na sekundę. Jest z nami Maciek i tata.
Jo.
Tam jest Marcinator. Gdzieś się ukrywa w krzakach. Nie, nie, no za, za piachem. Tu jest reszta ekipy. Tam jest Dominik. Tam też jest kolega.
Piotr.
Piotr. To co? No uważaj, żebyś się nie spierdolił.
Ja nie ty.
Znaczy, żebyś nie, się nie spieprzył. O.
Ja nie ty.
Żeby nie mówiąc brzydko. Tak owe petardy wyglądają. Middle Dynamit. Nie wiem, czy one są jeszcze dostępne w ogóle?
Hmm, chyba nie.
Klasa F trzy.
To jest dwa czternaście, to wiesz.
Stare, ale jare. Ale będzie bombastic. Trzymaj. Przygotujcie się. Faustyn nasz, ne? Się obsługiwał. Dasz radę?
Nie wiem, zobaczymy.
No.
Jero odpala.
Powiedz kiedy?
No już.
trzy, dwa, jeden.
Poszło.
No to teraz będzie hałas.
No. To ja?
Ja idę tutaj.
<laughs> Ja też, oddalcie się, bo ja nie wiem, jak one będą
Ja lećcie dalej.
Wiem.
strzelać. Szkoda, że to nie jest biały ląd, nie? Ale dobre i to. Oho. Takie ciche. No latają. O tak, uważaj! Te balony tak latają. Ale dobrze. Patrz, jakie kółeczko!
Moje uszy, ej!
Co?
Jedna petarda, chodź, chodź pokażesz.
Co?
Przyleciała tu petarda bez lądu i nie wybuchła.
Ale epicki projekt.
A ja byłem za górką człowieku i to nie... i ten.
Aż mnie uszy bolą.
Bez kitu.
Bez Jak zabiorę agent zrobił kawał dobrej roboty.
No. Zobacz na to, nie? Ja takie, no nie, petarda do mnie leci. Pa, lądu nie ma.
Ty gadasz? Ło, ale przypałowo. No.
Ja już myślałem, tu zginę, nie? A ten jeszcze bierze tu łap.
Wyrzuć ją do wody. Zutylizuj ją we wodzie.
Czemu nie?
<laughs> Jak wam się podobało?
No kurde, fajnie, ale trochę za wolno jednak.
No za wolno, bo nie mieliśmy innego lądu, a zrobił to Pyroagent.
No i tak było dobrze. Dokładnie tak.
Także łapka w górę, subik mile widziany, dzwoneczek i piszcie fajne komentarze.
Fajny.
Trzymajcie się, na razie.